Rdest japoński, teraz największa siła, bo jeszcze nie wypuścił, jest mięciusieńki. Zobacz, jak się to łamie, nie? Delikatnie rękami zrywasz, nie trzeba żadnego noża, popatrz. Popatrz, jak się łamie. Rdest japoński, to jest bolerioza, to robi stany, a endometriozja, estrogen, żeński hormon, rewelacja. To, co robi dla organizmu. Jutro festiwal zdrowia, jutro częstujemy sokiem z tego. Dzięki, cieszymy się i bierzemy się do zbierania. Zobaczcie cały film, jakim miodem połączymy. Trzy rodzaje miodu do tego. Jedyny w Stanach Zjednoczonych będziemy robić ocet z rdestu japońskiego na boleriozę. To, co robi dla stawów, dla kości bolących, na dnę moczanową, rewelacja. Pozdrawiam wszystkich i oglądajcie. Adamowi zaprosił, jestem zaszczycony tu być u niego. Obok są wokoło Amisze. Pokazujemy, jak je odwiedzamy, pokazujemy, jak zbieramy zioła, przytulia czetna, będzie kurdybanek. Oczywiście z tego to nawet ja w Polsce nie mogę sobie porobić takiego octu. Pierwszy ocet na świecie jest aloesu. Zobaczcie, jaki aloes. Pokaż tu z bliska, nie chodź bliżej, pokaż tu. Zobaczcie, co tu mamy. Zobacz. Wiecie, co to jest? Owoc opuncji. Takiego octu jeszcze nikt na świecie nie zrobi. Zobaczcie, jakie jabłka. Lemonki. To wszystko robimy, oglądajcie na bieżąco. Do tego ananas. Takiego octu na świecie jeszcze nikt nie zrobił. Pokazuję, jakie owoce. Do tego pójdą zioła, kurdybanek, rdest japoński. Jedziemy jutro zrywać w terenach właśnie tak. I oczywiście połączony, nie dosładzany żadnym cukrem. Jutro pokażemy filmiki. Dosładzany tylko miodem. Tak jest, Adam?
No jest, tak będzie, nie?
Od takiego pszczelarza mamy miód rdestu japońskiego.
No super.
Mamy trzy rodzaje miodów, także taki ocet jeszcze na świecie nie było. Całą Amerykę rzucimy na kolana. A Adam u siebie to chce zrobić, jestem tu u niego przed domem. W takim terenie jestem zaszczycony, że mogę pomóc i przekazać całą wiedzę, jaką zrobimy ocet. Jestem sam nawet nawet trochę zazdrosny, bo ja takiego aloesu w domu nie mam. Kiedyś miałem, to wyginęły. I taki ocet będziemy mogli degustować na kolejnym festiwalu zdrowia u Sandry. Pozdrawiam wszystkich, oglądajcie filmiki, krok po kroku pokażemy, jak to łączyć, jaki miód teraz zastosujemy i jak zioła jutro zbieramy u Amiszu. Taka ciekawostka. Dziękujemy za uwagę i oglądajcie nasze fajne filmiki. Dzięki. Zobaczcie, jedziemy po miód. Zobaczcie, jakie lasy, jakie tereny. Jak daleko ruszamy się, dojedziemy do Amiszu po miód. Miód będzie z rdestu japońskiego. Zobaczcie, jaki miód dodamy do tego naszego octu, który robimy. Tak dzikie tereny, super. Po takich lasach jedziemy tutaj daleko do Pensylwania.
No, on tu jest super.
To jest nadal Pensylwania.
No to on tu sam mieszka, nikt, nikogo nie ma wokoło.
No.
Samo zielono, zielone jest.
No, no. W takich lasach tutaj nie ma żadnych domów, nie ma żadnej chemii i nie ma żadnych spalin i żadne auto tu nie przejeżdża. Zobaczcie, jakie tu mamy tereny.
No pięknie.
Pokażę zaraz pasiekę. Zobaczcie, jestem Pensylwania, przyjechaliśmy po miód. Stąd miód, zobaczcie, jaki stawik. Tu ma rybki, tak jak u mnie praktycznie. Stawik, woda, pstrągi. Zobacz. W totalnym lesie, tu nie ma żadnej zabudowy. Tu nie ma żadnych domów. Jesteśmy w totalnym lesie Pensylwania. I tu jest jego pasieka. Pasiekę zawozi na rdest japoński. Mamy tutaj też rdest, będziemy go rwać dzisiaj właśnie. I pokazujemy taka pasieka. W takich terenach tu.
Zobaczcie. Tu jest pasiekę, skąd przywozimy. I w Ameryce są takie miejsca czyste. Nawet w Polsce chyba znaleźć trudno takie odludzie jak tutaj. Chyba gdzieś tu w Borach Tucholskich. Zobaczcie, jakie pasieka fajna. I tu wylatają. Tu są niedaleko, jedziemy zaraz na... Całe pole jest rdestu japońskiego. On teraz nie kwitnie w jesieni dopiero. Także on się zbiera to dopiero jesienią. No i taki miód z takiej pasieki bierzemy. Lasy, wszystko teraz kwitnie rewelacyjnie. Totalne pustkowie wokoło. I tu sadzą również ten, różne sieją nasiona, wy, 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 wysiewają na tym polu. Tutaj facelie sieją, słyszałem, mówili mi, że facelie sieją, przegorzan kulisty sieją. Także rewelacja na, na, na miody, żeby uzyskać miody na takich polach. Specjalnie wysiewane. Pozdrawiamy, oglądajcie i będzie to dawane ten miód do naszego octu. W całości filmiku pokażemy, jak to, jak żeśmy to zrobili. O, cały czas Pensylwania, zobaczcie. Cały czas takie lasy, zioła. Nawet nie wiedziałem, że w Ameryce są takie miejsca, ludzie, zobaczcie. Tu, gdzie jeździmy po takich lasach, to jestem w szoku. To są tereny Amiszów wszystko. Większość wokoło to są domy Amiszów. Zobaczcie, co tu się dzieje. I tu od pszczelarzamy wracamy, ma sześćset ponad uli. I Ameryka. Zakupiliśmy trzy rodzaje miodu i pokażemy teraz, jaki będzie ocet z tego zrobiony. Oglądajcie filmiki, dzięki. O, Amisze tu jeżdżą sobie bryczkami cały czas. Pięknie, bardzo czysto tu jest, nie? To mnie podziwiam, nie? Wiosna, czysto, wszystko zadbane, każde wykoszone przed domem, no niesamowicie zadbane. Pensylwania to jest niesamowicie zadbana, patrz. Koniki wszędzie na wybiegach, wszystko ogrodzone, no. O, i koniki, bryczki wszędzie. Zachwycony Pensylwanią jestem, ludzie, no. Oglądajcie. O, jesteśmy tutaj u Amiszów, zobaczcie ich pole, czyściutkie, Pensylwania. Tam ma kurki w namiocie, oczywiście przesuwanym po trawie. Ma kozy stado, potężne stado, co najmniej z pięćdziesiąt kóz. Też mleko pobierają. No i tutaj ciekawostka, ta żółtnica, wszędzie ten, te zioło. I zobaczcie co tutaj. Sama przytulia. I kurdybanek. Zobaczcie kurdybanek. Całe tysiące przytuli, cały brzeg, wszystko dziko od Pensylwania. Tu nie było Roundupu od miliona lat. Zobaczcie ile przytuli. Gdzie nie spojrzysz, to jest przytulia. Wokoło same zioła tutaj u tych Amiszów są. I trawa nieskoszona. O, zobacz trawie ile przytuli jest, nie? Wszystko przytulia i robimy takie zioła, zbieramy, szukamy właśnie rdestu japońskiego. No, no, wszędzie, wszędzie. O, jadam tutaj świadomy człowiek ze mną, pokazuje mi tą Pensylwanię.
To narwiemy tego, to
No, narwiemy i zrobimy zioła. Oglądajcie filmiki, to jest właśnie Pensylwanii jesteśmy tutaj. I jesteśmy tutaj na posesji Amisza teraz. I tu właśnie u niego będę spał w stajni, pokażę zaraz filmik, jutro oglądajcie. Pozdrawiam wszystkich, dzięki.
O, zobaczcie, tutaj zbieramy kurdybanek, żółtlica, jasnota purpurowa. Zobaczcie, ile tego jest. Teren najczystszy, jaki mógł być. Adam tam zbiera. O, Adam zbiera i tam dzieciaki zbierają. Nie filmujemy ich za bardzo, bo tak nie bardzo chcą. O, i tu dzieciaki nam pomagają od Amiszów, nie? I tu robimy żółtlica. Pokazujemy to tu i teren czysty. Zobaczcie, ile tu jest tego. O, jasnota purpurowa. Jasnoty purpurowe nazbieramy tu. I tutaj tej żółtlicy nazbieramy mnóstwo. O, tu żółtlica jest. Teren tak czysty, o tam jest żółtlica, kozy się pasą. Tak czysty teren, że o tam dali, oddali kurki. Nie może być czyściej. Tutaj na pewno, ponad wszelką wątpliwość, Adam, nie było na pewno Roundupu żadnego.
Nie, nie było pryskane, nie.
I tak zbieramy. Tu dzieciaki nam pomagają od Amiszów. Zbierają właśnie do koszyków to. I to pokażemy jutro, wrzucamy na maszynę, mielimy i to połączenie będzie z naszym ziołem. Bagażnik już czeka i pokazuje takie tereny. Warto było tu przyjechać, no jeszcze czyściej i spokojnie jest nawet jak u mnie w Milówce. I tam w oddali ma kurki. Przesuwa oczywiście to co chwila na nowy teren. Cały czas jest świeża trawa. O i tu jest ta żółtlica, której też nazbieramy. Cała łąka jest żółci się. Już przyjadę, to już u nas nie będzie. Także muszę tu nazbierać. O, i chłopaki zbierają nam tutaj fajnie te kwiatuszki. Dzieciśmy tu pomogli do pomocy.
No szybko pozbierali.
No, szybko pozbierali. Już mamy cały worek tego i tu zbiera Adam. Właśnie do koszyka. Tu jest właśnie ten kurdybanek teraz jedzie.
To jest kurdybanek, tak?
Da, kurdybaneczek fajny, piękny. Jest tego tyle naturalne, nie może być naprawdę ziemi czyściejszej jak tu od Amiszów od trzystu lat.
Kurdybanek.
Bo tu nie było sypane. No przytuli tutaj czepny jest tu masę, no. I zbieramy takie zioła. I pokazuję specjalnie, w jakich terenach przyjechałem tutaj do Amiszów. Pracujemy tu z nimi, obok nich jest ich dom. Mają ponad pięćdziesiąt kóz. I zaraz tą żółtlicę nazbieramy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Oglądajcie i jutro idziemy na Festiwal Zdrowia. Hej! Tutaj są kozy właśnie od Amiszów, powyżej gdzie oni mieszkają. Tu już Amisze są, prąd mieli, bo kupili ten dom z prądem. No i tam zbierają nam dzieci autem. Wszystkie dzieciaki nam poszły, pomagają. I zbieramy tą żółtnicę. Ja zaraz będę zbierał kapitalnie przy wątroby na wiosnę. Rewelacja. I takie kuski. No a tu ma te kurki swoje, które przesuwa cały czas w takim wagonie, niosą mu jajka i przesuwa cały czas na świeżej trawie. I wtedy możemy mówić o jajku bioekologicznym. Tutaj tych ziem nie były, nigdy nie widziały Roundupu ani żadnej chemii. Oni nie używają chemii i tutaj to są ich świadectwo, to jest właśnie świadectwo tej czystości tej ziemi. I tu nie trzeba żadnych certyfikatów, że to jest bio, bo to jest bio, bo oni żyją jak bio. Także oglądajcie i robimy właśnie, zbieramy zioła. Hej. W Pensylwanii nadal cały czas. Tu mój kolega Adam Boski, świadomy, chodzi, jeździ ze mną. Zobaczcie, beczki kupujemy. Będziemy robić teraz taki doskonały ocet. Uczę go tutaj, jak ten ocet robić. Beczki już zakupujemy. Muszę wam powiedzieć, że beczki są tańsze jak w Polsce. Tu są Amisze, tu jest ich dom, zobaczcie.
O, tu jest dom od Amiszu, była przed chwilą Amiszka, ale nie pozwoliła sobie zdjęcia zrobić, nie?
Nie, dała radę.
Nie chciała ze mną zrobić, tylko mogę przy beczkach. I tu beczki są, te są akurat dwa tysiące osiemnasty rok, także nie są takie stare, są amerykańskie, dobrej firmy, La Crema. O i taka beczka kosztuje sto dwadzieścia pięć po winie czerwonym.
trzy po sto dwadzieścia, nie?
Trzy, trzy beczki za sto dwadzieścia pięć, to jest za darmo.
No sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć jedna, widzisz.
Jedna, aha, jedna, nie trzy sztuki.
No trzy, sto dwadzieścia, no to nie, nie jest taniej dużo.
A nie, to sto dwadzieścia za, no, no, trzy, no to trochę obniżają. No i zobaczcie, i takie można kupić te, na, na te wanny. Takie jak u nas, to można na kapustę, na coś zrobić, nie?
No oni tu sadzą, wiesz, kwiaty w tym, wiesz, jako donice robią, tak.
Kwiaty, czy można doniczkę wykorzystać, tak.
Albo zobacz, coś takiego robią.
Tak, ozdobne, nie? I wtedy wodę się daje tu, o. I donice, no. Rustic barrel, no. I takie coś zakupujemy, takie beczki, jutro przyjedziemy. I jesteśmy w dzielnicy Pensylwanii, naokoło są piękne tereny, czyste. Ale zobacz, jak tu jest czyściutko, nie? I pola obsadzone przez nich, nie? Jeździmy. Jutro pokażę filmik, będę spał u Amiszów w stajni z koniami. Tak, tu jego przyjaciela, także zobaczcie, takie beczuszki robimy. I zwiedzam, no kocham to miejsce, także nie jadę do Manhattanu, nie idę na piwo, nie idę usiąść napić się piwa i gorzały, tylko siedzę u Amiszów i tutaj chcę, szukam beczki dobrej na nasze produkty. No dzięki. I nasz kolega Adam będzie robił taki najlepszy ocet świata. Dzięki, hej.
Zobacz, jaka rzeka.
Rzeka tu jest. Pensylwania, tu czysta natura, tu nie ma żadnej przemysłu, nie ma nic, to Pensylwania. Zobacz, jakie skały, no. O, zobacz, jaka rzeka. I takie miejsca dzikie, ziół tu jest przed chwilą geranium, żeśmy znaleźli. Tysiące ziół w tym parku tutaj jest. Tu można nazbierać cała encyklopedia ziół. I dosłownie robimy to, szukamy teraz rdestu japońskiego. Będziemy zaraz pokazywać, jak robimy rdest japoński o tej porze na wiosnę. Takie pędy pięćdziesiąt centymetrowe. Są przy drogach, ale my używamy, szukamy go w parku. Musi być bardzo czyste, żeby nie było żadnej chemii ponad wątpliwość ani Roundupu. Pozdrawiam z Pensylwanii. Tu się coś dzieje cały czas. Dzięki, hej. Ludzie, sensacja, cieszymy się tu z Adamem. Szukamy po całej Pensylwanii. Wykonaliśmy sto telefonów do firm, które się zajmują wycinką lasu. Szukamy rdestu japońskiego. Zobaczcie, ile to jest rdestu. Tu można parę ton zebrać. Popatrz, w jakim stanie jest, nie? Dobra, tam już dalej. Popatrz. Popatrz tu, jakie wielkie. Popatrz, jaki mięciusieńki. Najlepszy rdest świata. Popatrzcie, nie pryskany, nic. Filadelfia, zobacz, jaki mięciutki. To się tak zrywa, ludzie, zobacz. Te końcówki, bo na dole już twardzone jest, nie? O, i mamy od razu, zobaczcie sobie. Czosneczek pospolity, obok tego rośnie. Była rewelacja w połączeniu z tym. No jestem cały podniecony, tutaj się cieszę, nie? Po, powiedz, jak my szukali, nie?
No przy zjeździe do domu po prostu na oczach stoi, kurczę.
No na oczach stoi,
Skręcamy do domu, a tu jest rdest.
a tu koło jego domu rdest, no to jest Bogu było cud od Boga. Ludzie, od jutra będzie.
A my jedziemy, jeździmy i szukamy wszędzie po całej Pensylwanii, kuźwa.
Tak. Rdest japoński, teraz największa siła, bo jeszcze nie wypuścił, jest mięciusieńki. Zobacz, jak się to łamie, nie? Delikatnie rękami zrywasz, nie trzeba żadnego noża, popatrz.
Popatrz, jak się łamie. Rdest japoński, to jest bolerioza, to robi stany, a endometriozja, estrogen, żeński hormon, rewelacja. To, co robi dla organizmu. Jutro Festiwal Zdrowia, jutro częstujemy sokiem z tego. Dzięki, cieszymy się i bierzemy się do zbierania. Zobaczcie cały film, jakim miodem połączymy. Trzy rodzaje miodu do tego. Jedyny w Stanach Zjednoczonych będziemy robić ocet z rdestu japońskiego na boleriozę. To, co robi dla stawów, dla kości bolących, na dnę moczanową, rewelacja. Pozdrawiam wszystkich i oglądajcie filmiki. Dzięki.
O, tutaj cieszę się, spokojnie, żeśmy wyładowali z samochodu. Mamy tu ponad pięćdziesiąt kilo rdestu. Końcówka najlepsza tej jakości właśnie w tym stanie, jak jest młodziutki, miękkie te pędy. I to jutro robimy i na Festiwali Zdrowia każdy będzie mógł zdegustować takiego soku w połączeniu z opuncją, kurkumą, imbirem. Wszystko świeże, przywiezione właśnie z tych sklepów bio. Także rewelacyjnie zapraszamy Was na, na takie targi. Dzięki, hej. O, tutaj pokazuję organiczną kurkumę specjalną. Adam się już tutaj wziął za to, już taki zapał ma teraz energię, że niedługo mnie przeskoczy.
No człowieku, kurde.
No tu myjemy, myjemy imbir i kurkumę zaraz.
No. <laughs> Energia się udziela od Grześka, tak jest.
Tak, udziela. Dzięki.
Wymiana jest, tak.
Dzięki, mistrzu. No popatrz, już widzę tą uśmiechniętą gębę piękną, już chłop ożył, no.
Co takiego?
O, zobacz, zobacz, jaka tak Adam czyści. Maszynę przygotowujemy, zobaczcie, profesjonalną. Adam już czuje bluesa, po prostu poczuł tą energię.
Jest super, no.
Zaraz towar już czeka tutaj, zaraz, zaraz będziemy wyciskać.
Jest, no.
Zobaczcie, maszynę.
Wszystko się otworzyło, wiesz, naraz, nie?
Tak, myjemy, czyścimy. Taką maszynę ci powiem, potrzebowałbym w domu, no. I zobaczycie zaraz, jak to działa, jaki to jest nacisk pięćdziesiąt ton. To będzie nacisk, to jest na siłę, to jest już nie jest zwykłe, to nie jest tysiąc watów. Co my próbowaliśmy w domu na małej maszynie, ale nie udało się, spaliliśmy maszynę.
Nie, no to jest power, nie? To jest siła tutaj, nie?
To są, to są ogromne, twarde rzeczy, ten rdest japoński.
Tak, no, tak.
I już tutaj Adam przygotował, mówię, czyściutkie, lepiej wymyte jak jego własny wacek. Także tak umył.
No zaraz, zaraz wrzucamy, zobaczymy.
<laughs> Trzymajcie się, no hej. O, zobaczcie tutaj. Tam jaskier bulwkowy. W Ameryce takie jaskry są różne rodzaje, są ostry, jest i zawilec. Także z tych jaskrów jest bardzo dużo gatunków. Używany od wieku był za przy skórach, robiło się kremy, może dojść do poparzenia skóry, zewnętrznie rewelacyjnie działa. Roślina lecznicza, trzeba uważać, jest każda część jest, podają trująca. Tu mamy właśnie kurdybanek, tego dużo, mamy aloesy, mamy opuncje. Zobaczcie, jaki tego mamy. Wszystko jest umyte, przygotowane organiczne, wszystko tu jest kurkuma, tu są imbiry, wszystko najwyższe cały czas szukała. O, i mamy tutaj to. I tu pokazuję, jest przytulia czepna. Taka ilość przytuli czepnej. O, tu mamy rdest japoński, tak pokazałem. No i to wszystko robimy. Część będzie beczka, beczka dębowa już jest przygotowana na dojrzewanie. Potem w pierwszym fazie będziemy to robić. Jutro pokażemy zaraz na filmiku, jak to wygląda i jak to robimy. Oglądajcie filmik, pokażemy do końca, jak zrobimy najlepszy ocet świata takich towarów Pensylwanii, w takich czystych terenów. Pozdrawiam i dzięki. O, Agata, zobacz! Pierwszy sok poszedł, rdest japoński, zobaczcie to. I z takiej maszyny. I już idziemy. I ocet się będzie robił najlepszy na świecie. I dziewczyna jabłuszka wkłada.
O, i zobaczcie, co się tu dzieje. Agata, pozdrawiamy. O, i tu zobaczcie teraz po wyciśnięciu, jak wygląda suchy. Czysty worek, oczywiście wszystko bawełna. Zobaczcie, czyste, suche wióry, nie? Is dry, nie? Is total dry? Yeah, good. O, i tak wyglądają wióry po tym. I zakładamy jeszcze raz. I czysty sok i do maszyny. Ludzie, tak się robi so najlepszy ocet świata w Stanach Zjednoczonych. O, zobaczcie, teraz magia.
Magic. Magic happenings, wow.
I teraz naciskamy i presujemy.
So much in there, yes.
Pierwszy wycisk, zobaczcie.
Yeah, that's awesome, yes.
Zobaczcie, jak leci sok. To jest widok, to cieszy już nas. Tyle pracy naszej cały tydzień. Zobaczcie, tu jest czterdzieści ton nacisk. Wszystko zrobione, super. To jest profesjonalna maszyna do wyciskania soków. No zobacz, co się tu dzieje.
To my byśmy walczyli to z tydzień czasu z tym, kurde, człowieku.
Ja, to nie ma szans. O, i poprawia to wszystko. Wyszło górą i jeszcze raz naciska. I praktycznie okażemy zaraz suche wióry wyrzucamy. Taką maszynę muszę mieć w Polsce. To jest bajka do tego, no.
No, to jest super sprawa, tak.
Jezu, to jest rozsmarte na totalną, na mol molekuły roztarte. Ludzie, no to się cieszę, żeśmy taką maszynę zdobyli. Oglądajcie, co się tu dzieje. O, i następna partia rdestu japońskiego. Adam już myje tu pojemniki na te odpady. Wszystko płynami, czyste, wymyte, w nierdzewkach.
Tak, musi być czysto, tak.
Tak, to tutaj my to przyszpijemy sok, no.
To nie robimy badziewia, to robimy wszystko dobra robota, słuchaj, nie?
Nie, nie, żadnego badziewia, dokładnie. O, i tu już maszyna pracuje. I to zaraz Agacie wyślemy i to zrobi filmik o tym. O, i woda czysto, wszystko jest myte, w rękawiczkach, wszystko, ekipa cała nam pomaga z Gwatemali. I taką profesjonalną maszyną, już zobaczcie. I już pierwszy sok leci, ludzie. Rdest japoński, zobaczcie to. Pierwszy sok. I już leczymy nasze ciało i duszę. To mnie cieszy, co tu jest. W życiu byśmy tego na małej maszynce nie zrobili. O, i pierwszy sok leci. Już się cieszymy. Zobaczcie ten kolor. Rdest japoński. O, i tak się maszynę ciśniemy. Jeszcze poprawia. Teraz jest tłoczenie. Rewelacja. W Ameryce musiałem jechać, żeby zrobić taki ocet z rdestu japońskiego. Czysty sok, nie ma tu grama wody i tylko i wyłącznie na miodzie. Tutaj nie ma żadnej sztuki odwalonej, że jeden patyczek i reszta wody i, i dwie łyżki cukru. Taki ocet najlepszy na świecie w Stanach Zjednoczonych robimy, no. Oglądajcie, dzięki.
Tak.
No, pierwsza próba.
Powo powoli, powoli, spokojnie, żeby nie, nie za mocno, nie?
Tak.
Żeby nie stanęła, nie?
Tak, tak. Delikatnie, ja wiem, z wyczuciem, no. Uczy mnie tutaj, jak mam to robić na maszynie. I już pierwszy sok, zobaczcie, leci.
No jeszcze nie. To powoli będzie skapało.
No i tu, tu robimy rdest japoński nasz, ananasy. I zobaczcie, taka maszyna. Wszystko wymyte, czyściutkie, profesjonalne. O, wszystko nierdzewka i jabłuszka. O, i jabłuszka zielone.
Ananasy.
Ananasy po trochu. I kurkuma, i imbir. Wszyscy pomagają. I rdest japoński. Zobaczcie, jak to idzie. O, to jest profesjonalna maszyna, ludzie. I teraz możemy sobie poradzić, ocet zrobić. W życiu byśmy na małej maszynce nie zrobili, nie? Adam? Nie, nie, to jest super.
Nigdy, kurwa, tego byśmy nie zrobili. Chyba za tydzień czasu chyba, nie?
Tydzień czasu by nam zajęło. A także szybciutko, wszystko wymyte, czyściutkie.
A to, a to by, no byśmy mieli straty, tyle było po sprawy.
A, Adam sam to mył gorącą wodą.
A.
Także oglądajcie, takie tu walki są.
Aloes teraz nasza, ja pomagam. Nasz tutaj y, Jose, Jose nam pomaga.
Jose, Jose.
Mieli to profesjonalna maszyna. Zobaczcie, aloes. Ta skórka. Pamiętajcie, że ta właściwości ma tylko alinina, ta, która jest w skórce, a nie miód. Pokażcie, jak to wygląda. O, pokrojone, zobaczcie to. Zobaczcie to. I tutaj taką maszynę. I zaraz przechodzimy do przytuli. Wiecie, co to jest? Przytulia czepna. I to będziemy dawać razem z kurdybankiem. Oczyszcza limfę, polecam. Takie zioła robimy w Ameryce. To będzie najlepszy ocet na świecie. Pozdrawiam wszystkich i pomagamy wszyscy. Dziękuję.
No, nawet na tak maszynie profesjonalnej są kłopoty, żeby rdest. Nie ma problemu pokroić cytryny czy, czy owoc opuncji. Nie ma problemu, czy ananas i gruszki, ale o, ale o ten, ale zioła rdestu japońskiego niesamowicie ciężko. Zapycha nam maszynę. Rewelacja. I tak działamy tutaj. Oglądajcie.